Pogoda jest już coraz ładniejsza. No i nadszedł czas, żeby wymienić opony na letnie. Ja mam akurat opony Bridgestone Turanza dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć, średnica siedemnastki. Jestem z nich zadowolony, ale dwa razy miałem taką przygodę, że najechałem na kamień i z boku mi się rozdarła opona, więc miałem dwie opony wymienione. Natomiast to, co jest ciekawe, to w tym roku zainwestowałem w nowe felgi, alufelgi. To są akurat od Saaba dziewięć trzy Aero i one są pomalowane proszkowo. Kupiłem je przez internet i myślałem, że ten kolor będzie taki bardziej zbliżony do srebrnego, jak jest w oryginale. Natomiast on jest taki bardziej metaliczny. Taki połysk ma bardziej jak jakieś srebro. Tutaj może tego nie widać, ale no ogólnie na początku nie byłem zadowolony, ale ostatecznie jestem zadowolony z efektu, bo w słońcu wygląda naprawdę przecudownie. W środku są pomalowane na czarno, polakierowane na czarno. Ktoś zrobił kawał dobrej roboty. I jestem ciekawy, jak to się będzie prezentowało na aucie. O, tutaj lepiej widać kolor. Ja poprzednie swoje malowałem sprayami i nie wyglądało to zbyt dobrze. Natomiast te, mm, palce lizać. Krótka porada, jak grać w Tetrisa. Ja akurat ułożyłem alufelgi na sam dół, później oponka, tam znowu druga i tutaj dwie kolejne. Kiedyś grało się w Tetrisa na Pegasusie, więc coś się tam umie. Teraz tak zauważyłem, że ten filmik w ogóle nagrywam mało chronologicznie, bo powinienem najpierw pokazać auto, jak wygląda ze starymi felgami, a później jak z nowymi, no ale już zmienione są felgi. Tak wyglądają stare felgi, to są e, felgi model A L U pięćdziesiąt dziewięć. Ja te felgi malowałem rok temu i malowałem je, lakierowałem je sprayami. Kupiłem podkład, spraye, później klar jeszcze, no i po roku to wszystko zmatowiało, zeszło. Yy, nigdzie tam szpachli nie kładłem na ranty, ani w jakieś miejsca, gdzie jest ubytek. No ale wyglądają po prostu źle. Dlatego wymieniłem też na nowe pomalowane proszkowo. Te akurat są na oponach Klebera i to są opony zimowe, więc te gorsze po prostu A L U pięćdziesiąt dziewięć będą na zimę, a te nowe polakierowane proszkowo będą na lato i wiosnę.
Taki jest pomysł na życie. Alu felgi założone. Wyglądają bardzo dobrze. Mokre, bo przed chwilą myłem auto. I ten kolor jest naprawdę piękny. Nie byłem przekonany do niego, ale w całości wygląda naprawdę fantastycznie. I pokażę całość auta. Jak to wygląda. Idź kot, idź stąd. Tak się prezentuje auto. W porównaniu z poprzednimi A L U pięćdziesiąt dziewięć, które malowałem sprayem, to naprawdę niebo a ziemia. No i te są dedykowane do Aero. I chyba wersje Aero wychodziły z tymi felgami. Nie wiem, czemu kupiłem akurat e, auto bez tych felg. Pewnie ktoś zmienił wcześniej. A może nie dokupił po prostu sobie pakietu tych felg. Mi się podobają, gusta są różne, ale w porównaniu z poprzednimi jest o niebo lepiej. Osobiście polecam.